Książki i kolce, i te, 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 te tile całe, książki, symbole, wiesz co chodzi.
No, siurki.
Tak. Dobra, to e, jakie symbole są w, w tej książce, co mówiłeś?
No. Ten gruby lis. Tak jak na początku.
Mm, no.
Później jest zwykły ten siurek, taki zwykły.
To czekaj, czekaj, czekaj. To była ta książka. No.
Siurek, później jest.
E, to, to czwar a czwarte?
E, czwarte jest żran, czy wieszak z kwadratami.
Ach, ani rąbami?
No, rąbami.
O, to ja mam to.
I piąta jest ta baba, cyklop.
E, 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 e. E, no więc... In the western corner lies your start. Keep moving north, but watch your step. Before the last tile you must head east. This, after these two steps, take one step towards the south, head for the eastern wall. Then you may proceed towards the door. Okej. Czyli twój początek leży w... Kurde, prawo czy lewo? E, w, lew w lewym rogu leży twój początek.
Jakbyś nie wiem, mam w lewym rogu, dobra. Boję się wchodzić na pierwszy.
Do przodu idź, ale się strzeż. Przy, ostat... przy ostatnim... Um, przy, przy, przy ostatnim polu iść w prawo.
Czyli cztery do przodu.
E, tak.
Przeżyłem.
Przy ostatnim polu iść w prawo.
I w prawo.
Po tych dwóch krokach weź jeden krok w tył.
I dwóch w prawo?
Nie, nie, idź, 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 idź w tył.
Ale ja przeszedłem jeden w prawo.
Dobra, to idź, wiem, idź w tył.
Co?
Po prostu, po prostu idź w tył i pole jedno.
Umarłem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, nie, nie, dobra, nie, nie, dobra, dobra.
Jest to samo.
Jak? Do, dokładnie samo?
To sama książka.
Nie gadaj!
Dobra, biegnę.
W lewym, w lewym rogu jest...
Siu.
Co Mario znowu?
Przeszedłem. Nie.
Czy, czy to właśnie wygrałeś?
Nie. Ale jest dwa w prawo, jeden do tyłu.
Weź umrzyj teraz. Bo ja nie, bo ja, bo ja nie wiem w ogóle o, o czego on tak szczerze.
Przeszedłem.
Jak?
<laughs> Na ślepo.
Jak? Nie możesz tego zrobić! Nie, nie możesz tego zrobić! To jest nielegalne!
Ladies and gentlemen, welcome to tonight's feature show.
Nie możesz tego zrobić.
To dwieście I Q! Ja tu wiedziałem, jak to będzie.
Nie możesz tego zrobić. Nie możesz tego zrobić. Nie mo... Nie, nie, nie żyj. Nie, nie mogłeś tego. Nie. Nie gram z tobą w to więcej.
Przeszedłem.
Dobra, ciekawe czy umrę znowu. Dobra, to jest ten cały teatr, tak?
Dobra. Teatr.
I e, magna, magneto, magnetofon mówi.
Dobra.
There once was a castle filled with life.
Był kiedyś zamek pełny życia i to główne zombie po mnie idzie.
Dobra. Kręcę zamkiem chyba z dziećmi.
No dzieci i... <laughs> Kręci z dziećmi? Już, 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 już są.
Dobra, dzieci wykręcone są.
Wkręcone dzieci.
Teraz zamek powinien być.
Dzie, dzieci wkręcone. Nie, to, to, to król.
Zamek? Dobra, król wypadł, Kazik.
Kazik. Kazik, pozdrawiam.
Dobra, teraz.
To jest zamek.
Zamek już?
Mm, teraz, no. Okej.
Scena druga.
Once was a castle filled with life.
No gówno po mnie idzie.
Dobra, robimy szybko.
And there lived, and there lived,
To jest Kazik, to jest dzieci, to jest zamek.
Cicho, cicho, cicho bądź, cicho bądź.
and there lived a king with his wife.
I tam, i w, i w zamku żył król z jego żoną.
Dobra, to jest zamek.
Tak. W sumie to wygląda akurat jak taka brama bardziej, nie zamek, ale walić to.
Dobra, zamek, Kazik.
To jest taki bied, to jest taki biedny zamek.
Kazik wyszedł, czy nie ma Kazika?
No tak.
I teraz królowa.
Dobra. Skąd to wiesz? Skąd to wiesz?
Co? Bo se pooznaczałem sobie te
And
Poważnie? Ej, dwieście I Q.
his wife.
Znowu.
dźwignię. Teraz ja zapamiętam po prostu, którą kręci.
Cicho.
All were happy and all was good.
Wszyscy byli szczęśliwi i wszyscy byli dobrzy.
No, czyli wszystkich oprócz tego zabójcy.
To gówno robi jakiś dziwny wywijasy i do mnie idzie.
<laughs> No ja tam nic nie widzę, tylko dźwignię kręcę.
Mamo, przytul mnie.
Zamek. Kazik jest.
Tak.
Dzieci, Kazika, czy czyjeś tam.
Boję się przy... Boję się, przytul mnie.
Czekaj, kręcę dzieci Kazika, czy coś.
<laughs> Ręce dzieci Kazika.
<laughs>
Co? No, już są wszyscy.
Już są, dobra, wszyscy są. Dźwignia, w dół.
All were happy and all was good.
I mi nic nie wróciło.
Właściwie też.
Oni tam, oni tam zostali, dobra.
Czekaj. Chwilę.
Until the, until the king killed all he could.
A, i, a, ale pewnego dnia król zabił każdego, kogo mógł.
Dobra. Król?
No pewnego dnia król zabił każdego, kogo mógł.
Palić krew.
Until the, King killed all he could.
Ale chyba trzeba zabójcę prowadzić, w sensie, że... Bo kurde, ten, ten zabójca wygląda, wygląda tak samo jak król, tylko że ma miecz z krwią, więc chyba po prostu trzeba ta, tamtego, ta, ta, tamtego prowadzić.
Czyli króla wprowadzamy, a zabójcę króla wyprowadzamy.
Tak, i, tak, i chyba skoro zabił każdego, to chyba trzeba każdego walić, nie? Mi się, mi się wydaje.
Nie wiem.
<laughs> Klony ich były. <laughs>
<laughs> Kazik wyszedł?
Tak.
To jak? Bo teraz jest wszyscy i oprócz zwykłego Kazika i krew.
Tak, tak. Tak.
Odpalać scenę, czy wykryć
Nie, za, nie. Tam Magnetofon mówił, że, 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 że zabił każdego.
wszystkich? Czy wszystkich wyprowadzić?
Zabił, za, oprócz, oprócz Kozika i, i, i zamku.
Until the king killed all he could.
No, Magda, Magnetofon mówi, aż w końcu król zabił każdego, kogo mógł. Kogo mógł.
Dobra, czekaj. Królowa wyszła?
Tak.
A, dzieci, wypadł.
<laughs> Dzieci wypadł. Dzie, dzie, dzieci Kazika wykręca, to się go świeży.
Przez okno. Dobra, wyszli?
No.
Czer- jest czerwono?
E, chyba.
Nie, scena czwarta.
To może zamek wywal czy coś.
Ciągle. No, zamek wywalić to tak trochę nie pasuje, żeby zabić wszystkich. Mogę, mogę zająć teraz wprowadzić królową i tych...
Może zabił zamek, wy, wywal zamek.
Ja bym wprowadził tu dzieci i królową.
Spróbuj, no kurde, no. Zamek wywali, spróbuj.
No. A, zamek.
Który zamek wy... wy... To tu idzie!
Wywalam zamek, zamek wyjeżdża.
Zamek wyjeżdża. Tak, za, zamek na kółkach. Włączaj.
Wyje...
E.
Cztery dalej.
O Boże, Jay, poczekaj, posłucham znowu.
Until the king killed all he could. Until the king killed all he could.
Aż w końcu król zabił każdego, kogo mógł. To nie wiem.
Kręcę wszystkich z powrotem, oprócz króla zwykłego.
Czemu byłyby klony fajne?
A każdego, kogo mógł, to i siebie też w sumie.
<laughs> Teraz mówię. I teraz jest klony ze swoim.
Wszyscy wyszli oprócz króla zwykłego.
Tak. O!
A, scena piąta.
Wyszło.
King killed all he
No, zamordowywali się. I super.
Cio, cio, cio.
Standing in blood, proudly, standing in blood, he proudly said.
To jest ciche bardzo, czekaj. Stojąc w krwi, dumnie powiedział.
Czyli
No król chyba ten zabójca i stoi, i stoi, i stoi w krwi. I...
jest czerwono
Tak.
i król sam, dobra.
Teraz będą w tle wrzaski.
Jak?
No jest już. Może zamek jeszcze.
No nie.
Zamek, za, zamek jeszcze może.
Zamek, zamek.
To już jest koło sceny prawie.
No tu kręcę wajchą.
No, spróbuj teraz.
Nie, jeszcze zwykłego spróbuję króla.
Czemu?
No bo króla, nie powiedziano, że zabił. Ale w krwi, czyli czerwono ma być. Wyszedł król?
No i jest, i, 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 i stoi idealnie na, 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 na tym kurde, na, na czerwonym świetle.
To zamek jeszcze cofnę, bo nie działa nadal. Już powinien wyja wrócić.
No.
Wrócił.
Standing in blood.
Pod, poszło.
Się otwarła klapa jakaś.
Też. Skaczę. Nie, nie mogę.
Też nie mogę.
Klapa jest zepsuta.
Słyszę, jakieś, słyszę kurde jakieś dziwne dźwięki. Ej, moja klapa też nie działa.
Moja klapa też nie działa. No jest jakby otwarta, ale hitbox ma...
No właśnie, mówię też!
Zepsuliśmy grę.
Eee,
O nie, e, kliknij E.
klikamy.
Na klapę. U mnie podziałało.
Ja nie mogę. To zaraz, to, to zaraz mnie! Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść! Pomóż mi!
Klikaj!
Klikamy! O, jest, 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 jest! Jest! Tyłu! Tyłu!
O, siema.
<laughs> Ale niski jesteś!
<laughs> Jesteś, jesteś karłem.
Czemu ja mam kamerę nad moją głową dosłownie?
Nie wiem.
Nie wiem, chodź.
Masz lewitujące walkie-talkie, czekaj, otworzę ci.
Czekaj, czekaj, pa, czekaj, patrz na mnie. Ale nie wiem, mój... Ale... Ale jak, ale jak, jak to tak, my, my, ale...
No Tu, tu masz płytkę.
My nie wejdzie... To my nie wejdziemy oboje?
Nie.
Nie, ja nie chcę cię stawiać. Ty idź.
Musisz.
Ty idź.
Okej, mam kamerę wyżej od ciebie, a jest niski.
Też tak mam! Musisz, musisz ty iść.
<laughs>
To chyba tyle na w tym odcinku. I narka ludziska i cześć. I...
Dobranoc.
Może kiedyś jak będziemy mieli fundusz, to kupimy części kolejne, a na razie możecie um, poglądać kurde okośnego, nie wiem.
Siemka.
Pa, pa.
No.